Nauczanie domowe. Piąta niedziela wielkanocna. Ewangelia według świętego Jana, rozdział piętnasty, wersety od pierwszego do ósmego. W Eucharystii żyje zmartwychwstały.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wrzucają w ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Bóg założył winnicę. W Starym Testamencie czytamy, iż Izrael jest winną latoroślą. Mamy to w Psalmie osiemdziesiątym, sto dwudziestym ósmym, mówi o tym Ozeasz w czternastym rozdziale. Ale widzimy równocześnie, że chociaż Izrael jest tą winnicą Pana, to niestety rolnicy nie oddawali mu plonu. Opowiada o tym Jezus w przypowieści o przewrotnych rolnikach. Syn Boży przyszedł, aby naprawić sytuację. I według tej przypowieści został odrzucony, zgładzono go. Ale z drugiej strony wcielenie Jezusa oznacza, iż Jezus stał się winnicą. Dzisiaj mówi, ja jestem winnym krzewem. Porównuje się do tej winnicy, którą naprawia, którą na nowo czyni Bogu posłuszną. I w związku z tym można powiedzieć, Jezus jest tym Kościołem, do którego nas włącza. Mówi wprost, ja jestem winnym krzewem, wy jesteście gałązkami, latoroślami. Wy zostajecie włączeni, wszczepieni w ten Kościół.
Jezus więc utożsamia się z Kościołem, w którym się objawia, w którym żyje, w którym działa, w którym karmi nas życiodajnymi sokami. Tak jak winna latorośl daje tym gałązkom możliwość w ogóle funkcjonowania, możliwość w ogóle życia. W dokumencie Kościół żyje dzięki Eucharystii mamy takie zdanie. Ofiara eucharystyczna uobecnia nie tylko tajemnicę męki i śmierci Zbawiciela, lecz także tajemnicę zmartwychwstania, której ofiara znajduje swoje wypełnienie. Zatem dwie prawdy. Eucharystia to nie tylko jest tajemnica śmierci Jezusa, ale równocześnie tajemnica zmartwychwstania. Obie tajemnice się tu objawiają. I drugie, ofiara znajduje swoje wypełnienie w tym właśnie zmartwychwstaniu i działaniu Jezusa zmartwychwstałego. Gdy przyjrzymy się Bożemu działaniu, widzimy, że w kolejne niedziele następowały objawiania się Chrystusa. Teologia mówi Chrystofanie. Jezus zmartwychwstały pokazywał, kim jest, jaki jest. Tłumaczył Jezus to wszystko swoim uczniom. I teraz, kiedy w niedzielę zmartwychwstania, kolejną niedzielę, czytamy właśnie ten tekst, to Jezus nam siebie objawia. Ja jestem winnym krzewem. Ja jestem tą winnicą. Ja jestem tym, który udziela wam życiodajnych soków. Ja, zmartwychwstały Pan, jestem takim właśnie krzewem, który jest płodny, życiodajny, który jest hojny i możecie z tego korzystać. Popatrzcie, mam ślady męki. Popatrzcie, mam ślady mojej śmierci. Ale teraz w zmartwychwstaniu następuje wypełnienie tego wszystkiego. I Jezus przychodzi, obdarza nas pokojem. To jest ten życiodajny sok. I dlatego gałązki ożyły. Apostołowie, uczniowie stali się na nowo wzmocnieni, zasileni, ponieważ Jezus zmartwychwstały, winny krzew, dał im ten życiodajny sok, pokój.
Śledząc Chrystofanię, te pokazywania się Jezusa, działo się to w niedzielę, a nie w piątek. Nie chodzi o przeciwstawianie, ale o zrozumienie. Niedziela to wypełnienie tajemnicy, to całość, a nie tylko fragment. Święty Cyryl Aleksandryjski podkreśla, że nasze uczestnictwo w tych tajemnicach w Eucharystii jest prawdziwym wyznaniem i pamiątką śmierci Pana i Jego powrotu do życia. Znów widzimy, on bardzo mocno podkreśla oba te elementy. Ten powrót do życia, to jest też to nasze przeżywanie, to jest nasze doświadczenie i to jest to czerpanie. I kończy dla naszego pożytku. To jest właśnie ten element dzisiaj związany z krzewem winnym. To jest dla naszego pożytku. Zmartwychwstanie jest właśnie tym umożliwieniem, że ja mogę zaczerpnąć z tej ofiary, mogę z tej winnicy skorzystać, ponieważ Jezus żyjący, zmartwychwstały, daje mi to, co mi jest potrzebne. Kiedy więc przychodzę do stołu pańskiego, mówimy, przyjmuję komunię, no to ja się żywię właśnie tym życiodajnym sokiem winnego krzewu Jezusa zmartwychwstałego, żyjącego jako Kościół. I kiedy przed samą komunią płynie pokój od ołtarza Chrystusowego do całego ludu, to płynie właśnie ta życiodajna struga tego ożywczego soku z winnego krzewu Jezusa zmartwychwstałego. Niech w tym czerpaniu błogosławi Ci Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.